Dobra. Sorry widzowie, ale po prostu ten. Trochę nam się zepsuło. Nie wiem czemu, coś chyba przez przypadek kliknąłem. I ten. I pokażę wam po prostu to tutaj. Nie widzieliście tylko tego kawałka. Tak, nie wiem, co się stało. Dokleimy to jakoś. Dobra, nie, nie dokleimy. Kurde. To po prostu zobaczycie jako dwa filmy. Jeden długi, jeden krótki. Będzie chapter 2, part 2, part 2.
Nie, part 2,5.
Part 2,5, o.
Nie, 3,5.
Nie, part 2 części drugiej. No, part 2 drugiego parta części drugiej.
Co?
No, nie wiem, no.
Part 2, parta trzeciego.
No, sorry widzowie. Albo od tego momentu.
To dopiero
Albo po prostu tam się skończy part i się zacznie nowy.
czwarty?
No. Sorry widzowie, jakoś nam się to trochę zepsuło. Dobra, to jak coś, to to będzie part czwarty. Dobra, to jest part 4.
Będzie masakrycznie krótki.
Będzie turbo krótki, no ale sorry, no zepsuło nam się coś.
To możemy od razu jeszcze nagrać początek czwartego.
W sensie trzeciego, trzeciej gry.
Czwartego.
Nie, no to jest druga.
A, no to trzeciej, no, przepraszam.
O, sorry. To po prostu wam tu wkleimy. Nie, no nic nie zrobimy, po prostu się zakończy, jak się wykoleimy. To
Albo spróbujemy jeszcze od razu włączyć. No co jest? Nie, teraz jest inny chyba.
Did you kill her?
No, teraz jest chyba inny.
Good. I'll board the train. We need to leave.
No, dać to.
A tamten part ile może trwać? Z 15 minut?
Nie wiem, co. No, nie, tamten part trwał, nie za długo. Króciutko.
Nie no, chwilę trwał, bo tam parę razy jeszcze umarliśmy dodatkowo.
Nie, patrz. To trwa 8 minut.
Trudno.
No może sobie popatrz na te kartki. No popatrz na te kartki. Nie będziesz to od tego oglądał.
No właśnie, jest tak samo jak wtedy. Tylko są inne cyferki.
3, 2, 4, 1.
Co? Co nie wiem. Coś przekręciłem. No tak.
3, 2, a czekaj. No kolory tak. To ten, te tak. Kolory tak. To 3, 2, 4, 1. O Jezu, przepraszam.
Dobra, let's go.
Dobra, sorry widzowie. Po prostu nam się coś przycięło. A to po prostu będziecie mieli krótsze party pewnie. No, będziecie mieli krótsze party po prostu. Na pewno tam to jest dłuższe niż 8. Ale dobra, po prostu będziecie mieli dodatkowe 3, będziecie trzeci mieli i to jest partia już, nie? No to jest końcówka trzeciego.
Nie, to
To już nie dajemy. Nie wiem, tak.
ale no to sensu, tak?
Trudno, no po prostu się coś zepsuło, no i tyle.
I was so scared she'd put me back in that case. But you saved me. You're perfect. Too perfect to lose.
Ty możesz mnie uratować, ty jesteś perfekcyjny.
I'm sorry. I can't let you leave.
Przepraszam. Nie mogę darować ci życia?
I've never met anyone like you.
Albo... A, dobra, sorry, nie możesz tam wyjść.
<laughs> Do you know how long I've been stuck in that case?
Ja zrozumiałem love, a tam było L coś tam.
Well, too long. I had so much time to think and reflect.
Sorry, leave.
Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you are capable.
Patrzcie, jak ten pociąg jedzie. On się nie przesuwa po tych torach, on po prostu tył tego pociągu to on wlatuje w tekstury, bo ten pociąg jest sztywny.
We will. What
O. O, właśnie się trzeci part chyba dodał, nie?
Co?
Nie, bo trzeci się przed chwilą skończył. Co się stało? Ty, to możesz...
No to zapisało się.
Nie, bo to pisało, że ten... Że dodano do YouTube.
Co to jest?
A to może tamte stare się zapisały.
Nie,
To zobaczymy.
właśnie zapisałam.
Ajajaj. Dobra widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie lajka, subskrypcję, dzwoneczek.
O, to nie koniec, Playker. Ej, będzie jeszcze gra?
Playker!
Będzie jeszcze gra?
Nie, wydaje mi się, że nie.
A, no
Dobra. Dobrze widzowie. Chapter 2 Fly the Web. Dziękuję, zostawcie lajka, subskrypcję, dzwoneczek ustawiony na wszystko, żebyście zobaczyli nawet najmniejsze przeróbki, takie jak to. Do zobaczenia, pozdro.
Nara?